Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a my gramy w Eastwarda. Jesteśmy dalej, kontynuujemy dalej naszą przygodę. Zajęliśmy się w ostatnim odcinku śluzą na dolnych poziomach tego miejsca, teraz się zajmiemy na górnych. Przynajmniej tak mi się wydaje, że powinniśmy zrobić. Teraz mamy windę do góry i zobaczymy, jak nam to wszystko się powiedzie. Malutka winda, ale mieści naszą dwójkę, więc jest wszystko w porządku. Na górze to pytanie, czy będziemy musieli uważać, żeby nie spaść gdzieś, chociaż raczej Eastward takich zabaw nam nie fundował. Boję się, poczekam. Dobra, przebiegniemy teraz. Załatwimy rybkę. Rybka, rybka w sumie nikomu nie wadzi tak naprawdę, no ale nie chcę oberwać gdzieś biegnąc nagle. Ojej! No tam otwarte usta miała przed chwilą, nie wiem, czy coś połykała, czy nie, ale... Ha. Tak. Ciekawe, czy mogę... Nie, nie mogę. Bo myślałem, że może się mogę odepchnąć tutaj, ale to jednak nie o to tutaj chodziło. Jest aż sześć, ale one mają długi cooldown, więc chyba będę w stanie przebiec. No tak, tylko po co? <laughs> To jest to pytanie, po co my to chcemy zrobić? Czy tutaj coś w ogóle jest? A nawet jeżeli ja to popchnę i zam- zamknę dostęp tych innych kawałków. Zaraz, ja już chyba coś, ja już chyba czuję, jak to zrobić. Czy sam jest w stanie to sama... Nie, sam musiałaby być na górze. No dobra, czyli John tu zostaje, sam sobie pójdzie. Nie, nie, John, zostajesz tutaj. Przepraszam cię, kolego, ale ty zostajesz. Sam pójdzie tu. Dobra, przełączamy się na Johna. John wraca, przełączamy się na Sam. No i o to chodzi. Teraz tak, musimy uważać, bo jednak John tu może oberwać. Dobra. Boję się, bo nie wiem do końca, jak te e, timery są. Oh shit, nie kliknąłem spacji. Dobra. Okej, chowamy się Johnem w tym miejscu. Sam powinna nam być w stanie to przekręcić. Teraz chyba już nie będzie w ogóle problemu. Tylko co z tego, skoro my tutaj nie przejdziemy na razie. Potrzebowalibyśmy Johna w tym miejscu. No ale żeby dostać się tam Johnem, to musiałaby Sam nas popchać z dołu, a ona jest przecież na to za słaba niestety. A, ale my wszystkie te przełączniki zamknęliśmy. Okej, to zawsze jakaś, jakiś bonusik. Możemy bezpiecznie iść dalej. Może też zamknęliśmy gdzieś tutaj... A, no tak. Zapomniałem. Johnem mogłem to otworzyć z tej strony. No nieważne, no. Zrobiliśmy swoje. Ciekawe, czy to było w ogóle niepotrzebne do zrobienia. Teraz się zastanawiam. Dobra. Na szczęście tylko dwa ataki wystarczają, żeby pokonać cholerstwa.
Okej. To jest woda wszędzie. To możemy przepchnąć. Jest pytanie, czy ja to chcę przepchnąć? Pyk. Bo tyle mi wystarczy. Tutaj oczywiście pod wodospadem musi być coś schowane. Zawsze w każdej grze jest pod wodospadem coś schowane. Ale kulka serduszkowa jest mi akurat bardzo przydatna. H P się nam odnowiły. Jeszcze zbieramy dwie i będziemy mieli więcej H P na stałe, co jest super ważne. Z naszą umiejętnością tracenia H P na lewo i prawo. Okej, te skrzynki się przesunęły. One się przesunęły tak w sumie, że mnie to... Aha. One się przesunęły w sumie tak, że mnie to boli jednak. Dobra. Dobra, czyli co? Jak to... To jest zagadka logiczna, tak? Muszę to odsunąć z powrotem. Muszę to wysunąć. Teraz... A, troszkę za bardzo chyba to... Dobra, to przesunę to troszkę tu. Popchnę to troszkę tak. Pyk. O, nie wiem, czy za bardzo, ale powinno wystarczyć. No i tak się przesuną do góry. O, teraz możemy potem przebiec. No nie, naprawdę? Okej, dobra, już naprawiamy. Troszkę z ten nierówno stoi jedna skrzyneczka. Dobra, tak żeby nie było potem znowu problemu jeszcze raz konieczności poprawiania tego. Teraz powinno być wszystko tip-top. Dobra. I lecimy. E, Boże, nie tutaj. Przez te skrzynki. Potem po tym przejściu, które nam się tutaj wyłoniło z wody i możemy iść dalej. Cholerstwa trzeba rozwalić natychmiastowo. One się jeszcze z tyłu pojawiają. A! Serio? Eee. Nie za dużo ich trochę. Aż. Okej. Nie spodziewałem się tylu ataków z ich stron, ale okej. Tylko dwa chyba są potrzebne, żeby pokonać dokładnie. Tak, po co są tamte, po co jest tamto, tamta rzecz? Bo ona tutaj po coś jest. Jestem przekonany. Zasłonić drogę tutaj, żeby nie było problemu? Nie wydaje mi się, żeby był problem tak czy siak, ale skoro możemy to przepchnąć, to możemy to do góry pchać? Teraz nie możemy tego do góry pchać. Czy to nam, tak naprawdę to nie wiem, po co to jest potrzebne w sumie, w tym momencie. Może to się, ta tajemnica się wyjaśni gdzieś w trakcie gry. Kto wie. A tu możemy wyjść do góry. Poproszę. Aha, znowu ten, znowu nasze windy, które działają w ciekawy sposób. Dobra. W takim wypadku John, zostań tutaj. A ja cię tam wyślę do góry, a ty musisz sobie poradzić z kolegami. Nie, nie. Skurkowańcy, dobrze, że mam tymczasowe hapeki. Zrobimy to inaczej.
Ja w ogóle ich trafiam. Prawdopodobnie nie. Dobra. Jest okej teraz. Uff, trochę to nam stworzyło problemów. A zaraz. Czy ja mogę po prostu zrobić tak? A nie mogę, no przecież. Ale powinienem móc... Bo ta winda ma przecież na sobie, no właśnie. Pyk, teraz możemy pojechać do góry. Dobra, jestem sprytniejszy, kiedy nie myślę o rzeczach tak naprawdę. Okej, a teraz coś czuję, że trzeba będzie myśleć akurat. Więc pomyślmy. Więc pomyślmy. To cały czas działa. Tędy moglibyśmy przejść. Dobra. Czuję, że znam odpowiedź, zanim w ogóle zagadka się pojawiła. To musimy przesunąć tutaj. Tak, dlaczego? Bo... Hmm. A może jednak nie. Może jednak nie, może jednak tak. Jak zakręcimy to, to, to tam z kolei się dzieją rzeczy. Dobra, to jeszcze inaczej. Zobaczmy, co robi ta, ta, ta korba na dole. Może ona nam tutaj trochę... Aha. Okej. Okay. Dobra, sam ty tu zostajesz. Ale spoko, zaraz, zaraz wrócisz do reszty. Au, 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 au. Może nie tak? Jak zrobię tak, to mogę tutaj popchać. No, come on. Dobra, teraz sam. Pyk. Pyk. Tutaj przebiegamy sam. Odkręcamy to i jesteśmy już w domu. Proszę bardzo. To nie było aż tak skomplikowane na szczęście. A tutaj coś czuję, że boss się znowu pojawi, więc ja się muszę przełączyć. O, to jest jakiś większy koleś. Dobra, czy sam jest go w stanie od razu jakoś zablokować? Uff. Spróbujmy. Ja tylko na chwilę tak naprawdę. Więc przełączmy się. Spróbujmy go po prostu spalić. Ale to możliwe. Ciekawe, on nas nie trafia tym, e, tymi, tymi bombami, które już takie miałem wrażenie, że nas nie trafiał. One jakby leciały trochę obok. Więc okej. Dobrze, że mamy ten miotacz płomieni, bo te walki są dzięki temu dużo łatwiejsze. A my mamy, mamy, je, mamy jajko, więc będziemy mogli zrobić dodatkowe, dodatkowe jedzonko. To jest pytanie. Sonic Punka użyjmy. Użyjmy Sonic Punka, bo on się tak szybko odnawia, że za chwilę będziemy go mieć znowu, a będziemy teraz na full. Dobra. Lecimy dalej. Jest kolejny przełącznik, super, więc wejdziemy do górnej śluzy w takim wypadku. Zapali nam się lampeczka zaraz.
Trochę się pobawiliśmy z tym przejściem, ale, ale już możemy kontynuować. Stabilizuje się efektywność ładowania. osiem dodatkowych minut, znaczy jeszcze osiem minut, może tak, nie dodatkowych. Miazma niedługo będzie na Dragon Market, już na markecie smoka, na rynku smoka. Wychodzi na to, że uda nam się dokładnie na czas. Coś później tak coś czuję. Easy, czy ty kiedykolwiek myślałaś, co by się zdarzyło, gdybyśmy zawalili tym razem? To bym wtedy cię wzięła i byśmy uciekali. E, ta rzecz i tak nie jest w stanie nadążyć za moją rakietą. A coś ci powiedziałabym, że chcę zostać? To zabrałbym cię tak czy siak. To właśnie po to byłam... Zostałam zrobiona. Zrobiona albo stworzona. Hm. O, śluzy kanałowe są otwarte. Dobra, wszystko co pozostało to centralna śluza w takim razie. Może powinnam pójść? Ja w nich wierzę. Tak samo jak wierzę w ciebie. No może nam się trochę pomocy przydało jednak. System chłodzenia jest pod atakiem. Pójdę go sprawdzić. Będę niedługo z powrotem. Nie wychodź z tego pokoju, słyszysz? Nie zamierzam nawet, nie zamierzam. Ale bądź ostrożna, okej? No dobra. Meanwhile my lecimy dalej, co? Przez te śluzy. Mam otwartą środkową, może zaraz dotrzemy na miejsce. Kanały powinny być teraz otwarte. Chodź sprawdzimy z powrotem przy centralnej śluzie. Ja pewnie, że tak zrobimy. Sprawdzimy. O, tutaj możemy sobie otworzyć skrzyneczkę. Jeszcze trzy pomidorki. No to my jesteśmy, kurczę, ustawieni na jedzonko teraz. Hardo możemy dużo przygotować rzeczy, co mnie bardzo cieszy. Tam nie musimy iść. Tam nie musimy. Rozwalam rzeczy, bo jednak chcę sprawdzać zawsze, czy może jakieś dodatkowe jajko nie wypadnie skądś. Dobra, hop do windy i wracamy do centralnej śluzy. Nie, mam wrażenie, jakby w tym momencie ta gra przybrała na tempie. Nie wiem, czy też takie wrażenie macie. Jesteśmy mniej więcej chyba w połowie? Tak mi się wydaje, chociaż my też gramy wolniej niż przeciętny gracz. E, udało nam się, panie Sonic Punk. Otworzyliśmy śluzy serwer serwerowe, kanałowe. A, pan Sonic Punk? No chyba pana Sonic Punka nie ma, jest zajęty już w tym momencie. Nie ma go tutaj. Zobacz, drzwi, drzwi są otwarte, John. No są, ale tam jest gotowanko. Jest to do gotowanka. Centralna śluza musi być właśnie tam. Może już tam weszli? Znaczy, cen... Boże, Sonic Punk. Sprawdźmy ją, John. Teraz ją sprawdzimy w takim razie. Ale w pierwszej kolejności gotowanko. Gotowanko. Możemy zrobić dwa posiłki. Mamy jedno miejsce, więc yy, zakładam, że jak zrobię tak i dajkony, no właśnie. A co jak dam pomidorki? To też tak samo. A jak wywalę jajko i dam ten? Jajko sobie może zostawię w takim razie. Na coś innego.
Nie udało się. Nie potrafię tego. Naciskałem spację jak, jak lunatyk. Nie wiem, czy słyszeliście, ale jak lunatyk dosłownie. cztery H P-ki, no zawsze coś, no. Lubię w sumie mieć takie cztery H P-kowe e, leczonko, bo czasami lubię się leczyć z mniejszych obrażeń. Nie zapisałem. Mogę wrócić? Bo właśnie to jest straszna rzecz, jakbym nie zapisał. To ja tak nie mogę po prostu grać. A to było autentyczne przerażenie w moim głosie w tym <laughs> momencie słyszane. Nie zapisałem. Masakra. Co teraz? Dobra, idziemy. Już jak jest zapisane, to spoko. Wiadomo, jak nie zapisał, to, nie, to ten, to, to się boi, a jak zapisał, to od razu chojrak się z niego robi. Standardowo. Idziemy do góry. I możemy dowiedzieć się, co nas czeka w centralnej śluzie. Coś czuję, że to będzie niezbyt... O, zaraz. Tutaj co się dzieje? Coś czuję, że czeka nas kolejny labirynt przede wszystkim. A. Bo tu jest coś do włączenia. Chyba światło? A, okej, po prostu światło. A co jak włączę to? Zada na dół, dobra. Nie chcę jeszcze zjeżdżać na dół. Chcę przejść tędy i zobaczyć, czy coś tu się dzieje ciekawego. Jest skrzynka, ale musiałaby tutaj podjechać jakaś rzecz. Znaczy jak tędy nie przejdziemy tam, więc musimy zjechać tym. Jak to naciśniemy, to okej, to się nam podniesie, wtedy dalej nie będziemy mogli przejść tędy. Dobra, pójdźmy w związku z czym najpierw... A klikniemy to? A to podobna sytuacja, tylko w tę stronę z kolei. No dobra, tutaj w dół zejście też jest? Jest. Jest, proszę bardzo. A jak to włączymy? John? Czy to wy? Oj, może... O, no dobra. Nie ma odpowiedzi. To musi być John, fantastycznie. <laughs> No tak. To, to jest centralna śluza. Jest tam panel kontrolny na wyższym poziomie. Otwórz go, żeby wypuścić wodę. Zrób to na bezpieczeństwo śluz. Jak tylko będą otwarte, będziemy mogli począć działania z Bogiem Wiatru. No dobra. Czyli musimy pootwierać te wszystkie rzeczy tak naprawdę. Tak czy siak. No, no ale jak otworzę to... A czy mogę przejść tędy? A mogę tędy przechodzić. To w sumie spoko. Czy mogę tam gdzieś jakoś... Nie, nie mogę zahaczyć o nic takiego. Właśnie przeglądam, co tutaj mogę tak naprawdę zrobić. No, ja w sumie wszystkie otwarłem w tym momencie, no nie? No to by wychodziło, że wszystkie są otwarte.
A zaraz, przypadkiem, czy teraz nie włączyło się... Zaraz, zaraz, czegoś nie rozumiem. Jak przejdę tu... Okej, nie, to, to jest nie to, co chciałem zrobić. Jak pojadę do góry... Zróbmy... Coś czuję, że wiem, co trzeba zrobić. Trzeba tak, zjechać... I wtedy się chyba tam otwiera u góry. Ta, dokładnie. Okej. Weźmiemy sobie tą skrzynkę, skoro już tutaj jesteśmy. Zaawansowane części sprzętu, okej. Idziemy, idziemy. Sam. Bardzo bym cię prosił o zadziałanie tutaj. Okej. To jest tak, możemy sobie tak zrobić. No ale jak na moje oko, to one wszystkie są otwarte w tym momencie. Nie wiem, czy jest tam. Czy ja się mam tam dostać? Chyba powinienem się tam dostać, a skoro mam się tam dostać, to znowu się musimy podzielić. Dobra. John. Teraz musimy zamienić to. Nie jestem pewien, czy właściwie musimy to w ogóle robić, ale no skoro już to robię, to... A, okej, chyba jednak chodziło o ten panel, on chyba jest jednak ważny. Dlatego zacząłem machać na niego od razu patelnią, żeby pokazać mi, jak bardzo... A, teraz chyba włączyliśmy te śluzy w sumie. Teraz tak, ja muszę przejść tędy. Aż tutaj. Okay, ktoś teraz woda wypełni. Mogę teraz dołączyć do Johna. Więc możemy wszystko otworzyć. Chyba teraz jest chyba okej wszystko już. Wydaje mi się, że teraz jesteśmy bezpieczni już. Teraz możemy to... A, to jeszcze jest ta ostatnia śluza. Pewnie możemy ją teraz pyknąć. Mam nadzieję, że wszystko zrobiliśmy dobrze. Znaczy zalało się wszystko wodą, więc powinno być w porządku. To ładna woda swoją drogą. Okej. O, zrobiliście to! Centralna śluza jest otwarta. Wiedziałem, że sobie dacie radę. To dobrze, bo ja nie byłem tego taki pewien. Wiedziałem, że dacie radę e, wykonać wszystkie te rzeczy w odpowiednim stylu. Zostawię drzwi otwarte dla was. O nie, a właściwie to otworzę dla was drzwi. Coś czuję, że to się może źle skończyć dla naszej koleżanki Alwy. Ale co się dzieje? Nie mówcie mi, że ja po prostu tylko zajrzę. Na pewno będzie okej. Ej, ale w sumie się trochę do Alwy przyzwyczaiłem. Byłoby mi przykro, gdyby coś się jej stało. Ona faktycznie wyszła. Mówiła jej Easy, żeby nie wychodzić. O, coś czuję, że... Coś czuję, że czekają nas smutne rzeczy niedługo. Otworzę drzwi dla was. No tak, też to słyszeliśmy.
Drzwi się otwarły, okej, możemy przejść. Co się dzieje? Nie mówcie mi, że... Tak, tak, to było wcześniej. Ona poszła wtedy. O nie, John, musimy się pośpieszyć. Musimy dostać się do pokoju kontrolnego. No tak, ja wiem. Ja wiem, moja droga, że musimy to zrobić. Bałem się tylko, że... Biorąc pod uwagę też nietypową muzykę. A laserki. No przynajmniej może się wykazać sam. O nie, Jesus Christ, okej. Dobra, szybko. A... Jaka masakra. Dobra, wystarczy, że tyle rozwalimy. Czasami to kompletnie tracę cel. Ojej, tam jeszcze jest przeciwnik z tego co widzę. Proszę bardzo. E! Okej. Coś mu tam zrobiliśmy, ale chyba nie za wiele. O, boj, jego, jego też ten poraziło. W sumie mogliśmy po prostu zostawić tą sprawę laserom i wszystko by się samo rozwinęło. Dobra, idziemy dalej. Uuu, hapeki, to na pewno będzie boss w takim razie. To nie ma opcji. Żeby było inaczej. Jeśli jak się save pojawi, to już w ogóle będę przekonany na sto procent. Nie widzę save'a na razie. Żadnego. Save'u, szczerze mówiąc. Nie, tam jest save. Okej, no to na sto procent. No musimy iść tam, nie? Tam jest nawet jakaś taka ikonka z demonem, jakby to był ten boss, który miał się tam pojawić. Nie potrzebujemy niczego. To jest bezpieczna strefa. Tutaj, a to nie jest przypadkiem... Właśnie, to nie jest przypadkiem miejsce... Tak, to jest przecież zjazd windą. Ten, który jest teraz obecnie zepsuty. No dobra. Nie musimy nawet nic gotować, bo mamy full, no nie? Mamy full jedzonka. Możemy ewentualnie użyć Sonic Punka. Chociaż nie, zaraz, ja niczego nie używałem. Więc po prostu zapiszmy grę. Uczucie bycia pod ziemią, dosyć znajome, prawda? Nieświeże powietrze i ciasne przestrzenie. Intuicja i doświadczenie są jedyną, e, jedynym światełkiem doradczym na tej przygodzie. Zapisujemy nasze wspomnienia i lecimy dalej. Zobaczyć, co się takiego wydarzy w pokoju kontrolnym. Obawiam się, że to może być duży problem. Alwa? Alwy nie ma, ale ten pokój tak nie wyglądał chyba. Mam wrażenie, że te kable tak nie wychodziły. No też drzwi są urwane w sumie. Właśnie, że on poszedł je sprawdzić. Alwa, udało nam się. On tam kombinuje przy drzwiach, ale chyba dał sobie spokój. Alwa!
Oj, obawiam się, że stracimy Alwę w tym odcinku. Gdzie ona poszła? Teraz przyjdzie Easy i będzie jeszcze... A, tam są drzwi otwarte, co? Zakładam, że tutaj niczego nie znajdziemy. Nie, tu niczego nie ma. Wchodzimy przez te drzwi i dowiemy się zaraz, co, co się... Co tu się dzieje tak naprawdę. Pewnie... Miazma do nas... Nie wydaje mi się, żeby to była miazma w sumie, ona była daleko jeszcze, więc coś innego. To pewnie ten ziomeczek, którego spotkaliśmy kilka odcinków temu. Ten dzieciak. Hej! <clears throat> Powinieneś stamtąd zejść, tam jest niebezpiecznie. Powinieneś. No to ten dzieciak. Oglądacie? Czy właśnie to oglądasz? Moje przyszłe ja? Zrobiłem to, <laughs> widzisz? Tak, coś, czego ty nigdy nie byłbyś w stanie dokonać. To są działania przeznaczenia, ostateczna moc. Pa! Nic poza bezrozumną szykanerią? Wystraszyłem się. Słyszałeś to, stary głupcze? Charon! Charon krzyczy. Miazma, ona śpiewa moje imię. Nie ma Boga zinkarnowanego, a matka nigdy się nigdy nie obudzi. O czym ty mówisz, co? Zesłaś stamtąd. Kto tam? Wy. Dlaczego wy? Jak mogliście? Złaź stamtąd, zaraz się zacznie działać ten wielki wiatrak. Zaraz chwila, wy... To przebranie zupełnie jak matka. A widzę, to wszystko ma teraz sens. Ty jesteś matką. To wszystko tłumaczy. To, co miałeś na myśli przez przeznaczenie. Czy miałeś na myśli przez przeznaczenie, staruszku? A jeśli to jest właśnie ono, to pozwól mi zmiażdżyć to przeznaczenie, rozbić na tysiące kawałków. Okej, samobójstwo jest niepreferowane w grach komputerowych. What the hell? Solomon. No tak, to on w sumie tam był. Teraz zapada ostateczny wyrok. Czy on coś sobie próbuje wyrwać, czy... Okej, to nie brzmi... W... Jesus! To było nagłe przyjście. Czy możemy go jakoś zablokować trochę? Ej, zadziałało to na niego. Dobra, upadł. Coś czuję, że pojawią się jego adsy. Ej, w sumie nie mam energii. Fuck. Dobra. Dobra, energia nam się powoli ładuje. Może ja ich po prostu pokonam używając Johna, a nie... Shit. Okej. To wystarcza. Jedno walnięcie wystarcza w sumie. Okej, rozwaliliśmy te jego ramionka. cztery H P stracone. Jeszcze mamy trochę, nie będę jeszcze H P-ków. O, ktoś się jeszcze pojawił. Lasery.
Ach. One mi robią więcej krzywdy niż on tak naprawdę. Dobra, walnąłem go tym. Może to wystarczy. A, teraz się wysoko podniósł. Teraz nam lepiej poszło. Proszę bardzo, od razu go wyłączymy. Oh shit. Nie, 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 nawet nie próbuj. God damn it, on dużo ma faz poszczególnych. Yeah. Ci, to było bliskie. Dobra, to po prostu leci za nami, więc... To też leci za nami w sumie. Zaraz, że muszę podejść tam tak naprawdę. To mi się wydaje. Jesus. Proszę bardzo. Trzy H P nam pozostały, ale chyba go pokonaliśmy w tym momencie. Dobra, używaliśmy sam przynajmniej tym razem. Jakbyśmy jej nie używali teraz, to byłby problem z pokonaniem tego bossa. To są trzy H P-ki. Nie wiem, czy to... O, nieważne. Mamy trochę więcej teraz. Maksymalne serca się zwiększyły, spoko. I otrzymaliśmy klucz Solomona. Odwaga. Ciekawe, co to nam da tak naprawdę. Ale no cóż, lecimy dalej. Nie powinienem był oczekiwać niczego mniej od, od ciebie, matko. Przyznaję, to moja porażka. Co ty zrobiłeś? Bóg wiatru, ty go zniszczysz. To nie ma znaczenia. To, co ty zrobisz mi, ten wiatrak, ten twój wiatrak jest już skończony. A wkrótce miazma połknie to całe miasto. Hmm. Wiatru, on, on zaczyna działać. On startuje. Ale jak to możliwe? Przecież ja... No dalej, John, dostajemy się do pokoju kontrolnego. Zostawiacie go samego faktycznie w tej całej placówce? Jesus. Moglibyście go przynajmniej jakoś przykuć do czegoś. On popchnie to całe żelastwo i jeszcze coś rozwali tam dalej. Ja bym tak przynajmniej zrobił, żebym jakoś próbował to powstrzymać. No ale... Alwa, Bóg wiatru, on, on zaczął działać. Ja czuję, że Alwy nie ma już z nami niestety. Alwa. Alwy tu nie ma. W takim wypadku kto wystartował Boga wiatru? Ktoś się tam wpierniczył w sumie. Ej, te drzwi są otwarte. Oto easy. Odejdźcie stąd. No, a z Alwą widzę jest bardzo nie tak, bo swoją drogą ta animacja jest przerażająca na swój sposób. To bo nie podchodźcie bardziej niż odejdźcie. Tak by to.
No wydaje mi się, tak mówiłem, no Alwa nie powinna była wychodzić po prostu. Z drugiej strony mam wrażenie, że gdyby nie wystartowała, superbohaterowie na drugiej stronie ekranu dawno byli idolami dla dzieci od długiego czasu. Zbudowaliśmy sekretną kryjówkę ze śmieci. To był nasz symbol bezpieczeństwa, naszego, naszej zabawy i wolności. Aż do momentu, gdy tak już dłużej nie było. Kiedy stała się ona tak łam-, taka łamliwa, tak łatwo mogła się rozwalić za pośrednictwem niczego, tylko nawet kilku ataków miotłą, albo na przykład zmiany pór roku, albo nawet i wichru. Zapomnieliśmy o niej. King of Darkness Achievement Unlocked, proszę bardzo, tutaj. I to be continued. Myślę, że skończyliśmy rozdział czwarty. W dosyć mroczny sposób. Nie wiemy, czy Alwa żyje, czy nie. Mamy nadzieję, że Alwa żyje jednak, no bo ja się trochę z nią zżyłem, szczerze mówiąc. Szkoda by było, gdyby jej nie było. Moi drodzy, tutaj sobie skończymy ten odcinek. Kolejny rozdział, że tak powiem, prawdopodobnie czeka nas za chwilę, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że dowiemy się czegoś więcej na temat tego, co stało się z Alwą, bo to dla nas stosunkowo ważne chyba, co nie? Tak czy siak, dajcie znać, jak wam się podobał ten trochę mroczniejszy z zakończeniem odcinek. Zostawcie lajka, komentarz, jeśli tylko, jeśli tylko chcecie tak naprawdę. <laughs> My widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, hej!